Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon, niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy, proszę. Kochani, rozpoczynamy rekolekcję w trochę nietypowym czasie, bo jest tak ciepło, z reguły w rekolekcje jest zimno, ale mamy sto lat istnienia Kościoła, mamy trzydzieści lat wspólnoty Nazaret, wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym. Są to szczególne okazje, aby podjąć rekolekcje ewangelizacyjne. I będziemy mieli tutaj w Kościele razem rekolekcje do wtorku, zatytułowane, tak jak tutaj widzimy, Jezus żyje. Będą to rekolekcje dla ludzi wierzących, bo tak jest z reguły, że w Kościele mówimy do ludzi wierzących, czyli do tych, co chodzą do Kościoła. I takim głównym pytaniem rekolekcyjnym będzie pytanie, czy mój Bóg jest Bogiem żywym, czy mój Bóg jest Bogiem martwym? Jaki jest mój Bóg? Albo lepiej, jak traktuję Boga?
Czy jest martwy, czy jest żywy? I rodzi się odpowiedź na to pytanie spontanicznie. Odpowiedź obiektywna, czyli to, co wiemy o Bogu. Wyznanie wiary, mówimy, że zmartwychwstał, temat rekolekcji, sugeruje i tak dalej. Więc bardzo szybko możemy odpowiedzieć, wiadomo, że Jezus żyje. Zgadza się, wiadomo, że Jezus żyje. Ale czy we mnie, czy mój Jezus jest żywy, czy jest martwy, tego nie wiadomo. Obiektywnie Jezus żyje, ale subiektywnie we mnie, w moim sposobie myślenia i traktowania Boga, czy jest żywy, czy jest martwy. Bóg żywy to jest Bóg, który widzi. Więc widzi mnie teraz w kościele. Ja nie, że wiem o tym, ale doświadczam tego. To jest Bóg, który widzi, słyszy, który czuje, pragnie, myśli, ma mi coś do powiedzenia. To jest Bóg żywy. A Bóg martwy? Bóg martwy nie słyszy, nie widzi, nie czuje, nie ma pragnień, nie ma myśli, nie ma nic do powiedzenia. Jaki jest mój Bóg? Wchodząc dzisiaj do kościoła. Zobaczcie, gdy wchodzimy do kościoła, witamy się z Jezusem. W jaki sposób? Bierzemy wodę święconą, czynimy znak krzyża, klękamy, mamy jakąś modlitwę, którą odmawiamy, siadamy w ławce. I wykonując masę tych pobożnych gestów, można się z Bogiem nie spotkać. Oczywiście można się z Nim spotkać, ale można się nie spotkać. Jak było dzisiaj? Czy spojrzałem Jezusowi w oczy? Czy mam doświadczenie, że On spojrzał na mnie? To jest tak, jak wracasz do domu z pracy. Możesz się z wszystkimi w domu przywitać, ale z nikim nie spotkać. Nie wiesz, co się dzieje na twarzy żony, nie wiesz, co ona przeżywa, jak patrzą dzieci, ale było wszystko poprawnie. Przecież mówiłem dzień dobry. Wszystko jest poprawnie na zewnątrz, ale w sercu nie nastąpiło żadne spotkanie. I może być podobnie przy Bogu, że mój Bóg nie patrzy na mnie. Ja jestem poprawny na zewnątrz, wykonuję co trzeba, ale spotkania nie ma. Dlaczego jesteś teraz na mszy świętej? Dzisiaj. Dlaczego przychodzisz do kościoła? Odpowiedzcie sobie sami. Dlaczego jestem na mszy świętej? I ktoś powie, jestem, bo jest niedziela. Dobrze, bardzo dobra odpowiedź. A ktoś inny powie, przyszedłem dzisiaj, bo Jezus czekał na mnie.
Efekt jest ten sam. Jedni, drudzy są w kościele. Natomiast powód przyjścia jest zupełnie inny. Pierwsi są obowiązkowi, a drudzy w relacji z Jezusem. Przychodzę, bo w niedzielę Jezus szczególnie czeka na mnie. Dzisiaj wielu, wiele młodych małżeństw ma takie zwy, taki zwyczaj, że obiad niedzielny je u swoich rodziców. Ja się często z tym spotykam. I rozpoznaję wśród tych młodych małżeństw dwie postawy. Jedni mówią, że nie mogą w niedzielę, bo, bo musimy iść do rodziców. Bo jest taki zwyczaj, już zawsze chodzimy, się pogniewają, jak nie pójdziemy. I tak to traktują, no muszę iść, nie mogę nie iść, bo nie będzie, bo będą potem awantury. A inni podchodzą, idziemy do rodziców, bo rodzice czekają na nas. I muszę wam powiedzieć, że pójście jednych i drugich do rodziców to jest zupełnie inne pójście na obiad. Ten sam obiad, ale zupełnie inaczej idą. I podobnie może być z Bogiem, że jestem przy Bogu, jestem sumienny, ale Bóg jest martwy. Człowiek ma taką umiejętność, żeby mówić do umarłego. My to dobrze wiemy z pogrzebów. Na pogrzebie tak jest, że, że jest trumna i dookoła trumny jest rodzina. I co robi rodzina? Oni mówią do nieboszczyka, wiedząc, że on nie słyszy. Mają uczucia do nieboszczyka, wiedząc, że nieboszczyk nie czuje. Myślą o nieboszczyku, wiedząc, że on już o nich nie myśli. Wszystko jednostronnie. I może podobnie jest w Kościele, że ja jednostronnie do Boga, bo mój Bóg jest zamknięty. Nie w trumnie, ale w tabernaklu. Ale pod kluczem. Zamknięty. I co się dzieje? Ja mówię do Niego, ale nie mam doświadczenia, żeby Bóg do mnie coś powiedział. Czasem czuję coś do Boga, ale nie doświadczam, żeby Bóg czuł coś do mnie. Mówię do Niego, myślę o Nim, ale nie doświadczam, nie mam takiego doświadczenia, żeby Bóg myślał o mnie. Jaki jest Twój Bóg? Proszę, nie odpowiadaj pobożnie, bo ludzie chodzący do kościoła, każdy z nas, i wy, i ja, na, na wszystko potrafimy odpowiedzieć poprawnie. Potrafimy w ten sposób, że będzie dobrze. A tu nie chodzi o poprawność. Chodzi o prawdę o mnie. Być może jest tak, że się gorliwie modlisz, ale możesz powiedzieć jednocześnie, nie słyszałem głosu Boga. Może tak być w twoim życiu. To powiedz na tych rekolekcjach, powiedz to Bogu. Powiedz to Bogu, Boże, ja nigdy nie słyszałem Twojego głosu. Mam pięćdziesiąt lat i nie, słysz, nie, nie doświadczyłem tego, żebyś tęsknił za mną. Powiedz to Bogu. To stanięcie w prawdzie spowoduje, że się coś otworzy pomiędzy tobą a Bogiem.
Na każdej mszy świętej mamy taką modlitwę wiernych, czyli ten moment, kiedy czytamy intencje i potem pada komenda Ciebie prosimy i wszyscy mówią równo, grzecznie, wysłuchaj nas, Panie. I tak to się powtarza wielokrotnie. Gdybyśmy zrobili taki eksperyment, że dzisiaj po trzecim takim wezwaniu wysłuchaj nas, Panie, przerywamy mszę świętą. Ja bym się przeszedł po kościele i losowo tutaj na środek poprosił ze trzy, cztery osoby, może więcej. I bym zapytał, proszę pana, proszę pani, przed chwileczką powiedzieliście ładnie, wysłuchaj nas, Panie, o co prosiliście? Najprawdopodobniej odpowiedź byłaby, nie wiem o co. Nie pamiętam. Proszę księdza, to było tak dawno temu, minęło trzydzieści sekund, no nie można pamiętać wszystkiego w życiu. Kochani, jeśli Bóg jest martwy, to nie ma znaczenia, o co go prosimy, bo on i tak nie słyszy. Modlitwy, które wypowiadamy, intencje, które mówimy, to jest taki kącik ogłoszeń. Mówimy, co byśmy sobie życzyli, informujemy, co się dzieje. sto lat Kościoła, będziemy modlić się za Kościół tutaj. trzydzieści lat wspólnoty, modlimy się za wspólnotę. Tydzień misyjny, modlimy się za misję. Taki kącik ogłoszeń. A Bóg wiemy, że i tak nie słyszy. Znaczy wiemy, wiemy, wiedza nam mówi, że słyszy, ale doświadczenie mówi, że nie słyszy. Bo wiedza nie wystarczy. Ale jeżeli mam doświadczenie, że nie słyszy, to nie przykładam się do tego, co mówię, bo jedno wysłuchaj nas, Panie, w tę czy w tę nie robi różnicy. Natomiast jeśli Bóg słyszy, to wychodząc z domu wiedziałbyś, co chcesz powiedzieć Bogu w kościele. Jeśli Bóg słyszy. Ja nie wiem, czy twój Bóg słyszy, bo to jest odpowiedź, na to odpowiedź odpowiedzieć może każdy sam, czy twój Bóg słyszy. Ale jeśli ktoś ma doświadczenie, że mój Bóg słyszy, to idąc do kościoła wiem, co chcę mu powiedzieć. I popatrzmy, czy ja przychodzę do kościoła z konkretem, o którym chcę Bogu powiedzieć. Wiele osób, pobożnych ludzi, idzie do kościoła, żeby się pomodlić, ale nie ma Bogu nic do powiedzenia. Czemu tak jest? I znowu widzimy to w naszych rodzinach. Zobaczcie, co się dzieje, jeśli mąż mówi do żony, a żona nie słucha. Bo tak bywa. Mówi do żony, ona i tak robi swoje. Potem znowu mówi, tłumaczy, ona i tak robi swoje. I tak było kilkanaście razy już. To co robi mąż? Przestaje mówić. Po prostu.
Wie, że to nie ma sensu. Skoro nie słucha, to nie słucha, to mówić nie będę. I może być też tak z nami w Kościele, że ja mówię do Boga, mówiłem, ale nie słucha, nie słucha, nie słucha. To co będę mówił? To idę się pomodlić. Pomodlę się i mam takie doświadczenie. Ale serca, żeby coś mu powiedzieć, żeby przyjść z czymś, co jest dla mnie ważne, trudne, może tak było kiedyś, może próbowałem, ale straciłem siły, bo nie doświadczam, że mój Bóg słucha. Kochani, nie mówię teraz, że twój Bóg nie słucha. Na pewno są osoby w Kościele, które mają takie albo takie doświadczenie. Są osoby, które przeżyły coś takiego w życiu, że mają doświadczenie, że Bóg czeka, kocha, a inne, że nie. Niezależnie od tego, w jakim wymiarze traktuję Boga jako martwego czy żywego. Zachęcam i proszę, stań w prawdzie o sobie samym. W rekolekcjach nie będziemy mówili niczego na głos, że u mnie jest tak, u mnie jest tak. Ale w sercu przed sobą samym miej odwagę powiedzieć, jeśli coś jest nie tak. Jeśli to powiesz Bogu, to Bóg może coś działać. A jeśli ubiorę taką maskę, że u mnie jest dobrze, pobożnie, wszystko, Panie Boże, jest okej, to tak zostanie. Dlatego zachęcam, nie bój się prawdy przed Bogiem, bo On jest Bogiem żywym. To, co mówimy obiektywnie, jest prawdą. Tylko może tak się zdarzyło, że jakieś okoliczności życia, niezależnie od pobożności, niezależnie od modlitwy, niezależnie od tego, w jakiej grupie jestem i jak często w kościele, może być tak, że modlę się, a Bóg jest martwy w moim sercu. A jeżeli nie w sercu, to w głowie, a jeśli nie w głowie, to przed oczami, albo w sposobie słuchania On stał się martwy. Chciałbym teraz poprosić Magdę, która w zespole śpiewa i gra na skrzypcach, żeby podzieliła się z nami tym momentem w swoim życiu, kiedy jako pobożna dziewczyna miała Boga martwego, a jednocześnie jak Bóg się upomniał o nią, że chce żywej relacji z nią. Zapraszam Cię, Magda.
Szczęść Boże. Moje spotkanie z Bogiem żywym, które pamiętam do dzisiaj, takie najmocniejsze spotkanie miało miejsce kilka lat temu, a zaczęło się niezbyt ciekawie, ponieważ zaczęło się od sytuacji rozwodu moich rodziców i mojej przeprowadzki do Łodzi. Przeprowadzki, która łączyła się z zostawieniem wszystkiego tego, co znam, z niespełnionymi marzeniami, ze studiami, na które aplikowałam, na które się nie dostałam, z trudną sytuacją rozpadu w rodzinie.
I to był taki czas, kiedy miałam wrażenie, że moje życie toczy się zupełnie bez mojej woli, bez mojego niemalże udziału. W swoim nowym domu nie potrafiłam się odnaleźć. Nie potrafiłam zbudować żadnej normalnej relacji z drugim mężem mojej mamy. Uważałam, że nie ma szans, żebyśmy się mogli jakkolwiek skomunikować. Obwiniałam go wewnętrznie o wszystko, co się stało z moją rodziną. Nie chciałam w ogóle tej relacji, czułam się bardzo skrzywdzona, bardzo zbuntowana, a najgorsze było to, że czułam taki totalny brak nadziei, bo nie widziałam możliwości zmiany tej sytuacji. Może za kilka lat, jak będę w stanie sama się utrzymać, jak będę pracować, ale nie w ciągu najbliższego momentu. I to był bardzo trudny czas, czas, w którym starałam się być w domu jak najmniej. Znajdowałam sobie milion zajęć, żeby tylko w nim nie być. Od rana do nocy. Wracałam w zasadzie tylko coś zjeść i spać. A z drugiej strony był to też czas, w którym trafiłam do wspólnoty modlitewnej, gdzie zaczęłam coraz bardziej otwierać się na Pana Boga, na ludzi w Kościele. I z jednej strony właśnie była ta sfera takiego, wydawałoby się bardzo, bardzo duchowa, bo wspólnota, bo osoby z zespołu, które zaczęłam poznawać, bo dużo modlitwy, bo wierzący znajomi, bo dużo różnych rekolekcji, akcji związanych z Kościołem, z wiarą. A z drugiej strony był cały czas ten mój dom, gdzie wydawało mi się, że nie ma na mnie miejsca, że to nie jest w ogóle żaden dom i gdzie w jakiś sposób nie mogę być sobą. I taki, taki stan trwał aż do momentu, kiedy zostałam zaproszona na rekolekcje prowadzone przez ojców jezuitów. Na tych rekolekcjach były podejmowane różne tematy, ale jednego dnia była też zachęta do przebaczenia. Ja zaczęłam wymyślać sobie, wymieniać w duchu wszystkie osoby w ciągu mojego życia, które mogłabym przebaczyć, aż wreszcie doszłam do właśnie drugiego męża mojej mamy. I pomyślałam sobie, że to już czas to skończyć, czas przebaczyć, czas zostawić to za sobą. I tak jak zrobiłam to już wielokrotnie tego dnia, pomyślałam sobie, że przebaczę tej osobie. I kiedy postawiłam ją sobie przed oczyma, zobaczyłam, że w moim sercu jest takie wielkie nie. Próbowałam kilkukrotnie i nie byłam w stanie pokonać takiego wewnętrznego oporu we mnie. Zrozumiałam wtedy, że jakby to, co czuję, moje uczucia, moja krzywda jest tak mocna, że ja nawet wewnętrznie, nawet nie formując słowami, nie jestem w stanie szczerze powiedzieć przebaczam. To było po prostu wtedy ponad moje siły, chociaż już chciałam. I to był moment, kiedy ja się przeraziłam, bo dotarło do mnie z całą oczywistością, że jeśli tak jest, jeśli ja nawet w duchu nie jestem w stanie powiedzieć słowa przebaczam, to wcale nie jest tak, że wydarzyła się jakaś trudna historia w moim domu, która jest poza mną i z którą ja sobie jako wierząca osoba doskonale radzę. Zrozumiałam, że moje serce zostało bardzo głęboko wciągnięte w jakąś grę, o której nawet nie wiem, że moje serce jest chore na nienawiść, że moje oczy nie, nie potrafią patrzeć inaczej niż przez poczucie krzywdy.
Że moje oczy nie potrafią patrzeć inaczej niż obwiniając. I to była bardzo trudna dla mnie, dla mnie prawda, którą mi Pan Bóg pokazał, ale która sprawiła, że dopiero wtedy zwróciłam się z tym do Niego. Już nie z tym, że rodzina mi się rozpadła, że nie wiem, co mam zrobić w życiu, ale z, że inni ludzie robią mi krzywdę, ale z tym, że moje serce jest chore i moje serce nie jest wolne. I to był pierwszy raz, kiedy poprosiłam Jego, żeby On uwolnił moje serce do kochania. Zrobiłam to podczas spowiedzi, po prostu wypłakując kapłanowi, czyli Panu Bogu w Jego osobie, tą moją niemożność, niemożność przebaczenia, niemożność kochania. I kiedy wyszłam z tej spowiedzi, nie wydarzyło się nic spektakularnego. To był po prostu sakrament, który myślę wielu z nas bardzo dobrze zna. Ale kiedy wyszłam, byłam w stanie od razu wewnętrznie wypowiedzieć słowo przebaczam. I z tym słowem łączyło się takie poczucie, jakby naprawdę ktoś mi coś odciął z pleców, jakiś po prostu ciężar, którego istnienia nawet nie podejrzewałam, którego nie miałam świadomości, że w ogóle noszę. I od tamtego momentu widzę bardzo dużą zmianę, powiedziałabym jakościową mojego życia. Nie, nie stało się tak, że uznałam wszystkie trudne rzeczy, które mnie spotkały, za najpiękniejszy w ogóle pomysł i, i za dobro, ale zobaczyłam, że na przykład w stosunku do drugiego męża mojej mamy od tamtego momentu jestem wolna w patrzeniu. Mogę zobaczyć i nazwać to, co złe, ale mogę też zobaczyć, jeśli jest coś dobrego. Po prostu patrzę jak na drugiego człowieka, który ma swoje słabości, ale ma też swoje zalety, tak samo jak ja je mam. I ta sytuacja miała miejsce kilka lat temu i jakby ona trwa do dzisiaj. To przebaczenie, które Pan Bóg dokonał w moim sercu, jest dzisiaj tak mocne, że ja czasem, oprócz tego, że na przykład coś czytam w pamiętniku, ale nie jestem w stanie niemalże sobie przypomnieć, kiedy czytam o swoich uczuciach, nie pamiętam już nawet, że czułam tak mocno, że tak, tak trudne sprawy były w moim sercu. I ilekroć dzisiaj staję przed jakąś trudną sytuacją w moim życiu, a ciągle czasem staję, to mm, czasem zdarza mi się trochę ponarzekać, ale tak naprawdę to w jakiś sposób mam związane ręce, bo kiedy tylko wracam myślą do tego doświadczenia przebaczenia, czyli doświadczenia ściany w moim życiu, do której doszłam i nie byłam w stanie nic zrobić sama, przypominam sobie, że nie muszę sama, że mam Boga, który żyje, który chce pomagać mi przenosić góry i usuwać każdą ścianę z mojej drogi. I za to Ci, Panie Jezu, bardzo serdecznie dziękuję.